Witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na stronie Samequizy. Słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie grać, robić quizy, grać jak to woli. I zrobimy sobie dwa quizy. Pierwszy quiz, który sport zimowy pasuje do twojej osobowości? Pem, pem, pem. Dobra. Który z tych letnich sportów jest twoim ulubionym? Jazda na rolkach, siatkówka, piłka nożna, bieganie, jazda na deskorolce, jazda rowerem. Oczywiście, że piłka nożna. Co zazwyczaj robisz po południu? Spotykam się ze znajomymi, wychodzę na miasto lub... Przepraszam, bo mi tam ludzie chodzą, bo mam gości. Lub zostajemy <clears throat> w domu i robimy coś fajnego. No, to nie będę czytać, bo to jest oczywiste, że gram i oglądam YouTube. No, gram w gry i oglądam YouTube, tak. Dobra. No, czytacie, dobra. I momencik, tylko sobie dobra, już czytam. Jak reagujesz, kiedy budzisz się rano, wyglądasz przez okno i widzisz, że cała twoja okolica pokryta jest śniegiem? Nareszcie w końcu będę mogła czekajcie, no, nie, przepraszam, bo to jest tam, no, założyć nowy zimowy płaszcz, nie? Mogę zostać w łóżku cały dzień. Wygląda na to, że na dworze jest lodowato. Nie mogę się doczekać, aż pójdziemy ze znajomymi na sanki. No to tak. Bez której z tych rzeczy nie wytrzymałabyś zimy? Bez ciepłego szalika, bez koca, bez gorącej czekolady, bez dobrych filmów, bez aparatu. Coś innego. No, bez gorącej czekolady. Lubisz adrenalinę? Oczywiście, że lubię. Tak, jestem od niej uzależniony. Wolisz, kiedy zimą pada śnieg i jest mroźno, czy kiedy nie pada śnieg i jest stosowno ciepło? Oczywiście, że kiedy pada śnieg. Znaczy nie byłoby zimy. Wybierz zimowy krajobraz. No, powiedzmy, że ten jest ładny. Nie, ten jest najładniejszy. Jazda na snowboardzie. Oczywiście ja bardzo kocham jeździć na snowboardzie. Mam swoją deskę, może kiedyś wam pokażę. Super normalnie. To wam się udało. Dobra, następny quiz. Czekajcie, bo mi się zawiesiło. Nie chcę.
Momencik. Bo mi się... Dobra. I drugi quiz to jest... Czy zgadniesz, co dostaniesz na święta Bożego Narodzenia? Dobra. Ja wybieram sobie oczywiście piłkę do nogi. Wybierz twój kolor. Oczywiście, że czarny. Wybierz obrazek. Ha, trudno mi. Nie no, fajne, wszystkie są fajne. Ale chyba ten. Jak ubierzesz się na Wigilię? Nie ma tu. Nie, no ja się nie ubieram tak. Ja jestem chłopakiem, bo ja się tak nie ubieram nigdy na Wigilię. Ile masz lat? 12 mam. Twoja ulubiona potrawa świąteczna. Aha, ciasteczka świąteczne, ciasto świąteczne, świąteczne babeczki, zupa grzybowa czy ryba, coś innego. Świąteczne babeczki. Lubisz święta? No tak. Bilet na koncert, wejściówka na spotkanie z gwiazdami. Niestety nie zgadliście. Katy Perry na pewno nie. Dobra, słuchajcie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja jestem w łóżku, bo jestem chora. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Żegnam się z wami z Katy Perry. Trzymajcie się, cześć.